Tomek, Tomek jesteś?
Jestem, jestem.
Słuchaj, yy, to, to, to tak słabo się jedzie jakoś dziwnie, no.
No za wolno.
No?
No osiemdziesiąt pięć trzymaj.
No bo tak jedziemy, no kurwa osiemdziesiąt, no tak, no niby osiemdziesiąt, no ale to tak słabo trochę, ale no dobra, no skoro tak jedziemy, no to, no to już tak jedźmy, no.
Nie, możemy jechać osiemdziesiąt pięć. No tak, my tak jedziemy pod, pod dziewięćdziesiąt jeździmy, osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt.